Siema, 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 siema. Jesteśmy właśnie w Dziwnowie sobie, bo sobie uznałam, że tak sobie będę trochę skakać między otoczeniami, no bo w sumie czemu nie, bo mi się trochę narobiło tych seryjek i tak. No warto by było trochę to zagęścić, ponieważ każdy lubi coś innego. <laughs> Tylko problem jest w tym, że ja nie lubię tej rodziny, ponieważ powracamy sobie do dziwaków, którzy są dla mnie po prostu mega, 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 mega nudni. Ale patrząc na ten obrazek srającej Belli Ćwir na klopie, wpadłam na mega genialny pomysł, ponieważ yy, z czego pamiętacie, w ostatnim odcinku okazało się, że nasi dziwacy są troszeczkę mało seksowni dla damskiej części Dziwnowa. Voldemort oraz ten, który nie wiem czemu ma taki brudny ryj, chyba po prostu sobie dorabia po godzinach jako górnik. No to oni tak trochę nie bardzo, no. Ale tak sobie pomyślałam, że może po prostu oni się mocno, mega postarają o to, żeby zdobyć serce Belli Ćwir, ponieważ w dupie z tymi dziwakami całymi. Ale ja mam mega plan na tą srającą Bellę Ćwir, ponieważ z czego pamiętam, ona jest aktualnie zaciążona wraz z generałem Bolcosławem, a z czego patrzę po łapach Belli, to ona nie jest ani oświadczona, ani poślubiona razem z Bolcosławem. To jednak spróbuję, żeby jakoś te ludki, ten kurde, co ma mopa na łbie, albo ten, co ma z niewyjściową gębą. Ten ma niewyjściową fryzurę, ten ma niewyjściową gębę. Więc oni tak nie bardzo w dziewczyny. No ale spróbuję. No, Bella będzie mieć misję u mnie w Dziwnowie, być taką żywą kukułeczką. Mianowicie ona tutaj się wprowadzi, urodzi dziecko generała Bolesława. W międzyczasie puści się z kimś innym i pójdzie do kogoś innego, ale też pewnie będzie zaciążona wraz z którymś z dziwaków i tam pozostawi to dziecko. To jest, brzmi jak strasznie debilny pomysł, także hej, kurde, robimy to, tak! Więc no to jest plan na Bellę Ćwir aktualnie. A jeżeli chodzi o tych chłoptasiów, to nie wiem, nie wiem. Prawdopodobnie mogę spróbować z Leszkiem i coś tam z tą jego baterią poflirtować, ponieważ on ma jakąś tą swoją kobietę, więc no to może być mój plan na dziwaków. Ile oni mają kasy? Trochę. No to ewentualnie ten, który nie będzie mieć szczęścia u Belli, będzie mógł sobie awaryjnie skorzystać z tego ciulstwa. Niech ma ode mnie Dzień Dziecka. Co tutaj w ogóle robi, kurde, Lucjan Papużka? <gasps> Lucjan Papużka... O nie, przypomniało mi się, Lucjan Papużka pewnie teraz, kurde, rozgrywa wielki mecz w szachach i tak się zastanawia, jak się zemścić na Waldku, ponieważ Waldek, tak, Waldek stracił wtedy w pożarze Cecylkę. Aha, i jest do tego Dlaczego ty nie masz wspomnienia o tym, że twoje zauroczenie zginęło, jak ty normalnie widziałeś jej śmierć? Ty nie czuły sukinsynu. Do tego jeszcze chcę zobaczyć ducha. On jest... Nie, dobra, okej. On jest chory. Ech, walić go. W takim razie zajmujemy się tym Paskalkiem yy, i tym, żeby on pomyślnie zarwał do Belki. Yy, w takim razie, no dobra, no to powiedzmy, że Waldemar idzie na solo, <laughs> na solo umysłowe z Lucjanem się wyjaśnić a propos Cecylii. Może będziesz bardziej pociągał Bellę z takim gównem na ryju. O nie, on jest turbogłodny w ogóle. Yy. A czy ty ją rajcujesz? Bo w sumie pół biedy, że ona ci się nie podoba, ale... Bo już nie pamiętam, podobam ci się? No. Widzisz? Podoba się taka jej sraka na mordzie. Okej, to ja cię nie myję, ty taki zostajesz. Kurde, ale muszę cię chociaż najeść czymś. A, pizza się skończyła. Ty podasz, żeby przypadkiem Pascal nie zdechł. Dobra, no to jeżeli ona ma chemię z tobą, to ty się postaraj trochę bardziej. Nie, co to jest? Ty lepiej obadaj, co to jest kobieta. Przestań, przestań, po prostu bądźmy friendsami najlepszymi. Friends with benefits, no! Gdzie on lezie w ogóle? O kurwa. Ma jakieś niesamowite zdolności, potrafi telepatycznie, kurde, kogoś masować. Dobra, który z was wygrał solówę? Nie wiem w sumie. Podejrzewam, że bitwa na szachy może naprawdę długo trwać, ale... Yy, gówno mnie to interesuje w tym momencie. Ty, on mi zdechnie. To też nie jest fajna option, troszeczkę. Domix. Domix, kondomix. Ty w ogóle wszystkich Bella podnieca po kolei. Nie jest dobrze, musisz właśnie... Dbaj o siebie, musisz być najedzony i musisz być wyspany. O nie, on nic nie zjadł, kretyn. Debilu, wstawaj. O, najlepsi przyjaciele w ogóle za nic. Spoko, cieszy mnie to. Dlaczego nie jesteś taki romantyczny? Pierwszy pocałunek, dopiero teraz. Jaki gentleman. To w takim razie jak pierwszy pocałunek jest po tym, jak jesteście prawie sto na sto. Nie ma, nie masz z nią chemii? Okej. To cim cirim cim będzie dopiero po ślubie, nie ma innej option. Jej. I co, i od razu gorąco. Z, z delikatnego muśnięcia przechodzimy od razu do języczków. No co z tym dzieckiem się dzieje? Nie wiem. Ratunku, niech ktoś mi pomoże. W sumie mamy Lucjana papuszkę. On ma swoje śmierdzące zielone dziecko, to niech potrenuje na tym też. Albo niech nam pokaże, jak żyć, bo my nie umiemy wszyscy żyć. Ej, a to przypadkiem nie jest psia psi? Belli? Bo chcę trochę to zcheatować, bo nie chce mi się czekać. Ja jestem strasznie niecierpliwa.
Oh no. Oh no, nie gadajcie, że to nie jest psia psi. Ty jej nie znasz wcale. Ej. Ej. Coś tak mi się kojarzy, że jest taki bóg, że jeżeli czasami się zadzwoni Leszek do bateryjki, ona jest w tym momencie w pracy, to tak jakby odbiera Bella Ćwir i mówi, że Blanka jest w pracy. Weź się do roboty, nie robię. No to po co mi to było w ogóle? Beznadzieja. <gasps> Ten w ogóle co chce z tą Blanką? Kurwa, szalony. Kurde, serio, ale ta parcela jest głupia, że nawet się nie zmieści. No ej, serio nie. Nie zmieści tu się łóżko dwuosobowe. Muszą spać na dworze. Ale tu jest wiecznie lato, ponieważ tutaj mamy pustynię, więc dobra, będą spali se takoj. No, no, no sobie zaraz pójdzie, w ogóle będzie mieć w dupie wasze sztywne towarzystwo. A zresztą dobra, nie wkurzajcie mnie, tak jestem wkurzona, bo miałam idealny plan i wprowadziłam tą ścierkę, w sumie nie wiem po co. O, nagle masz chemię z Bellą po pięćdziesięciu latach. O Boże, zapomniałam o tym obsranym dziecku. Leszek, ratuj. Bo ty jesteś najbardziej na chodzie. E, zadzwoń po usługi. Co? Co? Jak właśnie mieliśmy się pocałować po raz pierwszy? Co? Nie. Nie. Dobra, to chociaż możesz się wyszczać i wyspać i w ogóle. No nie, no się zaśmierdła, po prostu ona zgniła, bo tak czekała, aż w końcu coś z nią zrobisz i mijały godziny, miesiące, lata. No byś się wstydził. Dobra, weź po prostu, Pascal, nie wkurzaj mnie, oki. O nie, morda ci się naprawiła. A ich randka jest dobra. W sumie zważywszy na te wszystkie okoliczności, to aż się dziwię. No nie, no jeszcze musi, kurde, swojego przyszłego szwagra dziecko lulać. Bo nikt nie potrafi. No to rzeczywiście, że ona podbija tą randkę jako dobrą. No chyba jest naprawdę anioł, a nie kobieta, więc tym bardziej ją popieść, pocałuj. <laughs> Doceń ją. <laughs> Nie, bara, bara dopiero po ślubie. Nie urodzimy nigdy w życiu tego dziecka tą Bellą, bo on zanim się ogarnie, to miną wieki, ta Bella, kurde, zdąży zdechnąć z nudów. No ho. No Boże, no coś mi w końcu zaczyna wychodzić. Ciekawe, kiedy to pieprznie. Hmm, no, odliczajmy wspólnie. Raz, dwa, trzy. Nawet przyszła, nie wystawiła nas. O M G. Dobra, rozmawiaj. Plotki. Plotkuj o. O. O, oczywiście, że o swoim bra...
W tym momencie moje I Q po prostu spadło. Waldemara stary kojfnął! Ale szkoda, że Waldemar to jest jego brat rodzony, no ty pajacu jeden, co ty w ogóle robisz ze sobą, no. Ja go nienawidzę, tego Pascala, mogę go zabić. Przy pierwszej lepszej okazji. Przedstaw Simowi Lucjan? A on tu dalej jeszcze naparza swój umysł? No nie no, Waldemar w takim razie, jak on ci robi taki pojedynek, no to musisz z nim grać umysłem. Albo nie wiem, nie wiem. Albo na chujach se pograjcie. Ej, w sumie teraz Lucjan jest wolny, bo Cecylka została z- z- zginięta. Waldemar w sumie też nie ma nikogo, bo <laughs> Cecylka została zginięta, więc może w sumie oni się nienawidzili, ale ta wspólna tragedia i miłość do szachów ich kiedyś połączy. O kurwa, o kurwa. Ej, poczekaj. Spójrz na tą krzywą mordę. W sumie jest tak praktycznie tak samo krzywa jak i twoja, więc może by ci się spodo... Walcz! Nie, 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 nie. My nie możemy walczyć. Boże, jakie w ogóle staty z kosmosu. Nie! <gasps> Może tak by podjebawszy Bolcosławowi któregoś z synów. Ale byłaby drama. On by i tak nie tęsknił, ponieważ nienawidzi swoich dzieci. Chłe, chłe. Oż ty mendo jedna. Czemu się kłócicie? Tu, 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 tu połaskocz go po dupie, to może mu przejdzie. Bądźmy przyjaciele. Friends forever. Oni mają jakiś samochód do roboty, powaliło ich. <gasps> Jesteśmy przyjaciółmi. Ale... Ale, Lucjanku, jeszcze nie ma nocki, no, popieprzyło ci się. Mamy środek dnia, Lucjanku. On naprawdę chyba mocno przeżywał utratę Cecylii. Trzeba mu dopomóc, Waldemar. Ale mamy, kurde, te, te staty dolne mamy takie gówniane, że chyba tego nie zrobimy w tym odcinku. Ech, jeszcze raz. Dobra, bez tych gówniarzy. No nareszcie. Dobra, ten zajada spódki. Bo go Lucjan olał. Ej, w sumie chyba dzisiaj młody ma urodziny. Jestem ciekawa, jaki ma parchaty ryj. No i dobra, już w sumie się dowiemy. No co on jest taki w ogóle zbagowany? Że nikt go nie potrafi normalnie trzymać w łapach, tylko go każdy trzyma, kurde, nie wiem. To jest jakiś dzieciak wyrwisut, że normalnie się sutków <laughs> zębami trzyma, że nie potrzeba go w ogóle rękami trzymać. Boże, co ja w ogóle gadam na ratunku? Jak wyglądasz, wyrwisucie? Hmm, w sumie, gdyby nie te odstające uszy, to byłbyś całkiem przyjemnym dzieckiem, wiesz? E, a jej brzuch w końcu nie urósł? Ona w końcu jest w ciąży z tym kretynem. Niby jest.
Pięć dopiero godzin ciąży, no na pewno. Ja z wami tyle czasu nie wytrzymam i dostanę szału. Jezu, jak im zlikwidować ten dolny pasek? Chryste Panie, dobra. Przeczytujmy delikatnie, ponieważ to jest robota bez sensu, jak w sumie tak są przyjaciółmi, także wzajemne relacje do Lucjan. O, no dobra. <laughs> Tak, a w rezultacie są na minusach, no ale nie, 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 nie. Oczaruj tego z wyrola. Ej, mam nadzieję, że to nie ja tak śmierdzę, tylko ta sterta śmieci. No to jedziemy z tymi psycholami. W ogóle właśnie, tutaj w Dziwnowie są sami psychole. Chyba nie ma takich normalnych simów. Kto jest normalnym simem podług was w Dziwnowie, proszę o komentarze, bo dla mnie w sumie nikt. <laughs> Tutaj każdy jest creepy na swój sposób. No i to dziecko, kurde, drze ryja, po co? W sumie jest szczęśliwe, to czemu drze mordę? Uuu. Uuu. No czule, czule. Nie, oświadczać się chyba nie będziemy. O, bara, bara. Kurwa, Leszek. To nie Leszek, to kto tutaj siedzi? Kurwa, Bella, tym bardziej won stąd. Idź, idź mnie. Szare komórki mi normalnie parują, ponieważ tyle rzeczy, co ja wymyśliłam naraz, żeby ruszyć tą nudną rodzinę, to po prostu chyba nigdy czegoś nie wymyślałam na spontanie, aż tak nadto. Zróbmy sobie taką rajską łazienkę wśród tych wszystkich kurde chwastów. Po prostu zasiądźmy na kiblu i jarajmy wspólnie tą marychę, którą oni tak namiętnie tutaj sadzą, bo nie wierzę, że to może być cokolwiek innego. Eee, dobra, bo coś z tym dzieckiem jest nie halo. A, tylko brudne. Boże, tylko brudne. Gdzie jest twój stary, twoja stara? Ty, co ona się z nim kłóci? Co ty się sadzisz? Oni się nie lubią, czy tak nagle zaczęli? Dlaczego ty nagle nienawidzisz swojego brata? A on w sumie nic do ciebie nie ma. Halo, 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 simsiki, co to jest? Ta się pruje, kurde, do niego. A w sumie pewnie nic do niego nie ma. Czy ma? Czy nie ma, czy ma, czy ma, czy nie ma, czy ma, czy nie ma? Emocje jak na grzybach. Ma, czy nie ma? E, zacięło mi się w ogóle. Nie, ma dziesięć, ej, to czemu ona się kłóci tak z dupy? No Bella, w końcu weź brzucha, dostań cokolwiek, no. Ci też się w ogóle kłócą, ja nie wiem, o co im chodzi wszystkim ratunku. Dobra, Bella, przydaj się na coś oprócz rodzenia dzieci, chociaż kanapki z szynką zrób, no. Boże, jaka ona jest głodna, o co im chodzi? Dlaczego oni tak nie jedzą? Halo, anorektycy? Widziałam przed chwilą, że mówiłaś, że nie chcesz być gruba jak słoń. A ten nawet nie wie, na co się gniewa. To już jest ten stan. Super, fajnie. No Jezu, żryj tato, no już tak nie rozkładaj wszystkim, to będzie chciał to... Lucjan, ty masz własny dom. Czemu udajesz bezdomnego ciecia? No to zjedz. A ten co znowu ryczy już? Bo pielucha, czy ktoś jest w stanie mu pieluchę zmienić? O, ty.
No, po prostu wujek roku, ja pierdoliks. No tak, bo ty sam chciałeś mieć dziecko, ale na szczęście będziesz mieć kosmiczne dziecko dzięki temu, że ci pomoże w tym Lucjan. No, nie ma sytuacji bez wyjścia, <laughs> hehe. Dobra, naucz tego bachora mówić, jak zjesz. A ty teraz śpisz. Nie masz, nie masz, masz go nauczyć mówić. No mnie to gówno obchodzi, że ty jesteś śpiący. Ech, dobra, on jest tylko nieumyty, ale w sumie nie, to mnie nie dziwi, bo on ma często z tym problemy. Zaproponuj wprowadź się, myślę, że to jest zbyteczne, ponieważ myślę, że on chyba już tak, tak, tak kuma, że on tutaj niby jest już współlokatorem. No niech się dokłada, menda jedna. Trochę zarabia. Simoleonków. Ech. O, Lucjan w końcu sobie idzie. Czekamy, aż Bella urodzi. Bella, rusz tą dupę. Rusz ten brzuch. Bardziej. Rusz te zwieracze maciczne. Rusz cokolwiek. Rusz głową. Rusz dupą. A ten co taki żółty? Żółtek. Powinieneś być zielony, a nie żółty, bo śmierdzisz. Ha, ha, ha. Czemu oni są tacy dla siebie złośliwi? Teraz ta była chyba złośliwa wobec Leszka. Dlaczego tak, oj? Nie wiem. Jesteście wszyscy okropni. Mam was dość. Mogę się ewakuować już stąd, please. I to dziecko jeszcze... A, bo w sumie nie kupiłam żadnej zabawki, elo. Dobra, ćwicz logikę, będziesz U F O na sto dwa, będziesz mieć mózg wielki jak ufoki. No dawaj te klocuszki. Już lepiej, no to tatuś już idzie nauczyć cię chodzić, da ci kopa w dupę, to przy okazji się nauczysz latać, nie tylko chodzić. Bachor, kurde, bez sensu. O Jezu, a ona gada do Pascala, że chyba coś powinna... O, taka delikatna sugestia typu, że może powiesz coś swojemu bratu, bo już czekam i czekam, a dalej nie widzę pierścionka na łapie. Tak, kurwa. No trudno. Nie przeskoczymy niektórych spraw, no. Dobra, to w takim razie jak będę grała papuszkami, to Waldka wprowadzam do papuszków. A tutaj zostawiam dwóch braci. Bellę wyprowadzam przy pierwszej lepszej okazji gdzie indziej, żeby dalej szukała szczęścia wraz z dzieckiem poczętym przez Pascala. No dobra. Tylko teraz właśnie czekać na najważniejsze, czyli na poroda. Dobra, no to rodzimy. Dziewczynka, kurde, już, się, już myślałam, że to będzie kolejny chłopiec i chciałam skomentować, że hmm, generał Bolesław to wie, jak strzelać gole, kurde, czwarty syn, no to jednak córka. W ogóle taka ciekawostka, jak zawsze próbuję czwarte dziecko zrobić generałowi, to wiecznie to jest dziewczynka. Nie wiem, czy to kwestia przypadku, czy to tak ma być. No dobra, ale w końcu ma swoją pierwszą córkę nasz Bolesław, tylko szkoda, że... O, daleko, daleko. No, jak seksownie rodzisz tego dzieciaka, ty kurde Leszek.
Lucjan się domaga swojego Waldka, ale Waldek jest w robo. Najgorzej. Jakby Bolesław nazwał, kurde, swoją córkę jakoś tak praktycznie, żeby jak najmniej się wysilać, aby ją wołać czy coś, to powiedzmy jakieś takie krótkie imię typu Ula. W każdym razie najważniejsze jest to, że to dziecko zostało urodzone i w takim razie musisz być ponownie ciężarna, abyś mogła być przetransportowana do innej rodziny. Ty nasza kukułeczko, będziesz podrzucała innym swoje dzieci, to jest piękne. Tak, jestem najfajniejszą osobą. No Lora Pukawka to mówi, więc kurde. A ten cały czas czeka na swojego i dobra, to zostaw tą pukawkę. Weź tą papuszkę. Dawaj. Kurde, papuszka w ogóle zaraz będzie musiał iść stąd, bo oni chcą być na osobności. Ja za bardzo nie mogą, ponieważ nie ma miejsca na tej parceli, więc no. Zrozumcie to wszyscy, nie czuli chamy. Dobra, on zaraz go zaprosi. Tak? Sponio. Okej. Akurat my możemy się zabierać do majstrowania. Yeah. I... No co ty? No wymiękasz, Bella? Ty? Już sobie utorowałaś drogę. Jedno dziecko przez ciebie przeleciało. No to teraz to powinna być po prostu kwestia... Pff, kogo teraz oni wywalają? Chyba tego kolesia. No najgorzej, no. Ale tutaj nie mam za bardzo chyba... Ej, ciekawe... Nie, nie, nie. Ej, na górze będą, to też będą się do kogoś pruć, że ktoś to widzi. Z perspektywy przechodnia, czy może nie będą się pruć? Pewnie się nie będą, albo się będą, bo to w sumie Sims, okej. To zróbmy im taką bardziej prywatność i dajmy to na górę, to łóżko. Bo zapomniałam, że w sumie na górze oni mają wpyte miejsce. Ej, ty, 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 ty. Nie to łóżko, to łóżko dwuosobowe. A ten w ogóle co się szlaje jak u siebie. Niech spada. Na szczaw do tego. Postaraj się o dziecko. A nie, jednak się czepiają tego ziomka, nie wierzę. O. I świetnie, akurat w tym momencie Bella jest gotowa do oddania. Że tak powiem. A to dziecko łazi, w ogóle po co ono łazi? Ja się pobawi gadającą mordą, okej. A on jeszcze nie wraca z tej swojej tyry? O dwudziestej drugiej dopiero. No, no, no. O Jezu, dziecko jest obsrane. Tutaj za bardzo nie ma chyba chętnych zanadto. Dobra, to zamów opiekunkę. Mamy dużo pieniędzy. Nie wiem, co z tym zrobić, więc akuracik. Opiekunka do dziecka. A nawet może i dwie. Czemu on w ogóle dostał udaru cieplnego? Ale go rozgrzałaś! Uuu, Bella, Jezu, aż udaru cieplnego. Ona chyba też ma udar cieplny, tak, ale jakim prawem? W ogóle... Ale było gorąco, Boże. Pomimo tego, że ja nie mam tego moda, ale coś czuję, że wy to chyba trójaczki żeście walnęli w tym momencie. Co za wyjściem po chorym w ogóle? Idź gdzieś. Idź gdzieś. Jesteś bezużyteczna i głupia. Jednocześnie.
Dobra, halo, na ratunek tym debilom. Uratujmy Bellę wspólnie. To musi wystawić, kurde, gdzieś tam na powietrzu, tak. Kurde, na podwórku w ogóle jakiś osrany, zapomniany stolik, tak. A jak ona potrzebuje turbo jedzenia, to go nie dostanie, nie? Jak to posprzątaj? Jedz, nie sprzątaj tego, jedz. Tak samo ty to żryjcie, no. Znaczy w sumie teraz mi Pascal jest serio obojętny, ale e, wolałabym go zachować. Policja czekoladka. Tak, jasne, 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 jasne. Wszyscy jesteście... Boże, Bella, czy ty ruszysz dupę do tego żarcia? Super, cieszy mnie to naprawdę fajnie. W końcu się zdecydowałaś po latach. Świetnie. Jeszcze opiekunka wam wyjada zapasy. Słabo. Nie chcę nic mówić, ale słabo. Dobra, żryjta, proszę was. Jezu, teraz ona zdechła, zaraz on zdechnie. Hmm. Nie gadaj o przelatywaniu na, na śpiocha, ty zboczeńcu. Przydałaby się w ogóle wam jakaś wanna. Robię tutaj uniwersalny pokój na wszystko. Chociaż nie. Ale dobra, w sumie dla Beki tutaj może też wanna być. Czemu by nie? Ona i tak nie zdąży, mogę się założyć. No jasne, oczywiście znam to. No nie, że ci podżera tego łososia. Tego omemlanego przez ciebie łososia. Tutaj jeszcze coś zostało. Żryj to proszę. Jedz to, please. Jezus, no. No weź ten prysznic, no. Nie mam do niej siły, Boże, dobra. Okej, bo takiej chyba tutaj nie odratuję, bo naprawdę mam dość. Jak będę w jakiejś innej rodzinie, to ją przygrucham, więc jej się chyba potrzeby zrestartują. Dzięki wielkie, jeszcze takim o, wyjącym bachorem zakończę ten odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na inne moje odcinki z Dziwnowa i nie tylko. Trzymajcie się. Pa!